Przedstawiamy Państwu opatrunki firmy ConvaTec stosowane w leczeniu ran. Najbardziej znanym opatrunkiem według badań przeprowadzonych w Polsce jest Granuflex. Większość z Państwa zna jednak tylko jego podstawową wersję, a warto poznać pozostałe, czyli Granuflex Bordered, Granuflex Signal czy Granuflex Extra Thin, ze względu na cechy mogące wspomóc nasze działania w przypadku miejsc trudnych do opatrywania, takich jak okolica sakralna, pięta i łokcie, czy też przeznaczonych do wypełnienia głębszych ubytków. Coraz lepiej znane są także opatrunki wykonane w technologii Hydrofiber. Najczęściej stosowanym opatrunkiem z tej grupy jest opatrunek antybakteryjny z jonami srebra Aquacel AG. Pozostałe opatrunki to opatrunek chłonny Aquacel do wyściełania łożyska rany, żelujące opatrunki warstwowe Versiva XC oraz dostępny od niedawna opatrunek regulujący wilgotność rany Aquacel Foam. Opatrunek ten łączy w sobie wszystkie zalety opatrunków piankowych i wykonanych w technologii Hydrofiber. Ma dużą pojemność chłonną, a dzięki warstwie kontaktowej wykonanej z hydrowłókien gwarantuje nam dodatkowo ochronę skóry otaczającej rany, bezbolesną zmianę opatrunku oraz bezpieczeństwo i komfort pacjenta. Jest dostępny zarówno w postaci samoprzylepnej, jak i nieprzylepnej. Przy zmianie opatrunku, podobnie jak pozostałe opatrunki wykonane w technologii Hydrofiber, jest idealnym źródłem informacji o ilości i strukturze wysięku z rany. W trakcie szkolenia chcemy Państwu przedstawić podstawowe zasady doboru opatrunków w leczeniu ran przewlekłych i postępowania przy zmianie opatrunków oraz pokazać, jakie opatrunki należy stosować w poszczególnych ranach.